Policja zaprasza na drugą część podcastu Dołącz do nas, w którym prezentujemy różne formy służby, zarówno w mundurze, jak i w strukturach cywilnych. W pierwszej części słuchaliśmy kontrterrorysty, policyjnego konwojenta, policjantki z zespołu prasowego oraz funkcjonariusza służby kryminalnej. Dziś zaczynamy od policyjnych negocjatorów. Tu liczy się praca zespołowa, opanowanie i duża doza sympatii.
Policyjni negocjatorzy y, najczęściej prowadzą negocjacje, gdy jest zapowiedź popełnienia samobójstwa, groźba bezprawnego użycia broni lub jakiegoś niebezpiecznego narzędzia, wzięcie, przetrzymywanie zakładników, prawdopodobieństwo wystąpienia sytuacji o charakterze terrorystycznym lub samo wystąpienie takiej sytuacji oraz zdarzają się przypadki, gdzie kierowani są do działań związanych z okupacją lub blokadą obiektów komunikacyjnych. Negocjacje są specyficzną dziedziną i to jest właśnie potencjał i siła negocjacji, praca w zespole. Nigdy sam negocjator nie pracuje podczas działań negocjacyjnych, podczas zdarzenia. To jest praca zespołowa. Optymalny zespół negocjatorów, jaki powinien się znaleźć na miejscu zdarzenia, to pięć osób. Natomiast można w różnych okolicznościach, w różnych sytuacjach zmniejszyć ten zespół do trzech osób, ten minimalny, tak jak pani powiedziała. Natomiast czasami się zdarza, że przy dużych operacjach, działaniach policyjnych ten zespół może się powiększyć. Może nam być potrzebna większa liczba tych negocjatorów w zależności od sytuacji. Specyfika prowadzenia działań negocjacyjnych czasami będzie wymagała, że tych negocjatorów będziemy potrzebować sporo więcej i w dłuższym czasie musimy ich zaangażować do prawidłowego poprowadzenia tych negocjacji.
Takie współdziałanie zespołu, czy to takiego małego trzyosobowego, czy większego, jest bardzo bliskie, prawda? Opowiedziałby pan coś o tym?
Hmm, tak jak mówiłem, negocjatorzy są grupą specyficzną. Oni muszą się znać w zasadzie bardzo dobrze, muszą umieć na sobie polegać, liczyć na siebie, udzielać sobie nawzajem wsparcia. Także tutaj nie ma em, możliwości albo nawet czasu na jakiekolwiek błędy.
Mhm. I trzeba mieć do siebie pełne, pełne zaufanie.
Zaufanie jest tutaj podstawą. Muszą się nawzajem wszyscy wspierać, bo w krótkim czasie, pod wpływem stresu, czasami może i emocji, należy podejmować szybko i trafne decyzje.
Czy bywa, że opadają ręce?
Zdarzają się takie sytuacje, ale są sporadyczne.
A jakie są najtrudniejsze?
Wszystkie są trudne sytuacje, bo każda sytuacja jest indywidualna. Negocjatorzy stają przed często trudnymi wyborami i muszą sprostać oczekiwaniom zarówno drugiej strony, z kim przyjdzie im rozmawiać, jak również z przepisami prawnymi, których nie mogą nigdy złamać i stoją naprzeciw ludzkim dramatom życiowym często, gdzie muszą znaleźć właściwe rozwiązanie, a często kilka tych rozwiązań i zaproponować, żeby ta druga strona wybrała to, co jest najkorzystniejsze.
Jakie cechy powinien mieć funkcjonariusz, który chciałby zostać negocjatorem?
Potencjalni kandydaci na negocjatorów policyjnych powinni posiadać mm, życzliwy stosunek do ludzi, przede wszystkim szybkość myślenia oraz zdolność dostosowania się do nowych takich sytuacji, kryzysowych przede wszystkim, nie? Pozytywna taka samoocena, nie powinni być wypaleni zawodowo, muszą być opanowani, muszą mieć dużą odporność psychiczną, cierpliwość, otwartość na ludzi, taką potencjalną życzliwość, pogodny stosunek i pozytywne te wartości.
Nie mogą też oceniać rzeczywistości tylko w kolorach czarny, biały. Nie mogą mieć takich spolaryzowanych poglądów, podejrzewam.
Tak, dlatego mówię, muszą być otwarci i życzliwi, bo negocjatorów czeka podczas działań negocjacyjnych wiele doświadczeń i muszą tym sprostać.
No dobrze, to gdyby ktoś chciał zostać negocjatorem, to po pierwsze, co powinien zrobić?
My przede wszystkim przyjmujemy ochotników. Potencjalni kandydaci przede wszystkim muszą chcieć dobrowolnie sami zostać negocjatorami policyjnymi.
Szef nie może wysłać swoich funkcjonariuszy na szkolenie.
Oczywiście muszą mieć właśnie tą silną motywację, żeby zostać tym negocjatorem. Jeżeli ktoś czuje, chce być tym negocjatorem, to powinien się w pierwszej kolejności zgłosić do wojewódzkiego koordynatora do spraw negocjacji policyjnych, który jest w sztabie w Komendzie Wojewódzkiej Policji lub Stołecznej. I tam już zostanie właściwie podjęty, czyli przeprowadzona zostanie z nim przede wszystkim rozmowa z koordynatorem. Od koordynatora musi uzyskać tą akceptację, no i zostać skierowany na badania psychologiczne. Jeżeli przejdzie badania psychologiczne i tutaj będzie akceptacja tego koordynatora wojewódzkiego, to ma zielone światło, żeby móc być skierowanym na kurs negocjatorów policyjnych. Cały czas zachęcamy, żeby więcej osób starało się być tymi negocjatorami, jeżeli czują taką chęć, potrzebę albo możliwość swoją w pomaganiu innym ludziom. Wtedy tych negocjatorów będzie więcej w każdym województwie.
Jaka jest struktura negocjatorów w policji? Są etatowi negocjatorzy i nieetatowi.
Tak, System negocjacji policyjnych opiera się głównie o nieetatowe struktury negocjacji policyjnych. Natomiast część negocjatorów jest etatowych. Etatowi negocjatorzy znajdują się w Centralnym Pododdziale Kontrterrorystycznym Policji B O A. Natomiast negocjatorzy nieetatowi funkcjonują w wojewódzkich grupach negocjacyjnych w każdej komendzie wojewódzkiej policji, w tym Komendzie Stołecznej Policji.
Czyli na co dzień wykonują inne swoje obowiązki służbowe.
Tak, oczywiście. Nie ma zasady, w jakiej komórce znajduje się negocjator i pracuje na co dzień. Natomiast ważne, że miał odpowiednie predyspozycje, umiejętności i przeszkolenie i wtedy jest powołany do takiej grupy negocjatorów policyjnych. Praca negocjatorów jest w ciszy, w spokoju, można powiedzieć, mimo że sytuacje są trudne, kryzysowe i przeżywamy ludzkie dramaty i towarzyszymy tym ludzkim dramatom. Natomiast spokój, ograniczenie emocji jest pewien, w pewien sposób drogą do sukcesu. Umiejętność po prostu opanowania emocji na miejscu zdarzenia to jest właśnie kluczem do rozwiązania sytuacji.
Mhm. A jakby pan zachęcił słuchających do tego, aby zostali negocjatorami?
Jeżeli ktoś jest otwarty na pomoc drugiemu człowiekowi, jest empatyczny i przyszedł ratować życie i zdrowie innych osób, to powinien zostać negocjatorem.
W policji nie tylko dba się o formę fizyczną, ale można też rozwijać ją na poziomie reprezentacyjnym. Czy w mundurze można sięgać po medale i jak to pogodzić ze służbą, opowiada nasz kolejny rozmówca.
Często ci nasi policyjni sportowcy muszą łączyć właśnie tą swoją pasję z codzienną służbą. Natomiast y, utrzymanie takiego poziomu sportowego na najwyższym światowym poziomie to jest masę wyrzeczeń, masę poświęconego wolnego czasu, mnóstwo pracy, mnóstwo potu. To bardzo ciężka praca, więc tym bardziej na wyróżnienie zasługuje fakt, że to są ludzie, którzy jeszcze dodatkowo albo przede wszystkim właśnie pełnią służbę policyjną. Tak, mamy wielu wybitnych sportowców, którzy reprezentują taki poziom naprawdę topu światowego, czyli mamy olimpijczyków, mamy mistrzów świata w różnych dyscyplinach i mistrzów Europy, nie wspominając już, że po prostu wiele zawodów służb mundurowych wręcz zdominowaliśmy na polskiej scenie takiej sportowej.
Które?
No i jako przykład mogę podać sportowców naszych, którzy startują w sportach siłowych. Oni od lat po prostu deklasują konkurencję, wojsko i inne służby mundurowe. Sporty walki, tak, to jest naprawdę światowa czołówka wielu z nich i też zdominowaliśmy wiele tych zawodów służb mundurowych, więc no, tylko się cieszyć, tak, bo jakby przy utrudnionych warunkach treningu, czyli właśnie łączenia służby z tą pasją, którą mają ci nasi Policyjni sportowcy, mimo takich przeciwności losu, nazwijmy to, potrafią osiągać takie wybitne wyniki sportowe.
No właśnie, jest ich tak wielu, że postanowiłeś, że nie wymienisz nikogo z nazwiska, żeby nikt nie poczuł się urażony, tak?
Nie chciałbym nikogo urazić, bo jakbym zaczął wymieniać tych, których tylko pamiętam, to pewnie musielibyśmy nakręcić osobny materiał na ten temat. Natomiast chciałbym tylko wspomnieć, że mamy kilka reprezentacji sportowych, lekkoatletykę, reprezentację w pływaniu, w kolarstwie, w sztukach walki, sportach siłowych, w triatlonie i w piłce nożnej mężczyzn i kobiet. Każdą z tych reprezentacji opiekuje się wyznaczony kierownik reprezentacji, który ma też swojego zastępcę. Planujemy jeszcze utworzenie reprezentacji polskiej policji w strzelaniu.
Wspominałeś, że sportowcy w policji po pierwsze są policjantami. Jak się znajduje czas na treningi? Jak ci wszyscy mistrzowie je znajdują?
No, oto jest pytanie, więc yy, oprócz tego, że nasi sportowcy policyjni są wzorowymi policjantami, ich przełożeni często się wypowiadają o nich bardzo pozytywnie, że to są policjanci, których stawiają za wzór, bardzo zaangażowani, oddani i sumienni. I to się przekłada też na wyniki sportowe, jak również wyniki w służbie i postawę w ogóle taką policjanta w służbie. No właśnie, jak oni to łączą? No jest to niezwykle ciężkie, tak? No poświęcają po prostu swój czas, często kosztem swoich rodzin, często jakimś tam czasem wolnym i trenują, tak? Ciężką pracą i poświęceniem są w stanie utrzymać ten poziom sportowy.
Czyli wybitny zawodnik, wstępując w szeregi policji, ma szansę na kontynuację swojej kariery sportowej.
Tak, jak najbardziej. Jak się okazuje, tą karierę sportową można łączyć z powodzeniem z, ze służbą w policji i nawet śmiem twierdzić, że w jakiejś formie ta służba w policji potrafi przedłużyć tą karierę sportową. Także zachęcam do tego policyjnych sportowców, żeby po wstąpieniu do służby nie rezygnowali ze swoich pasji i, i ze swoich ambicji sportowych, bo można to połączyć, tak? Jest to możliwe i my tutaj staramy się jak najbardziej to wspierać, taką inicjatywę.
Przedłużyć, bo też są takie zawody weteranów, tak? O tym myślisz?
Można kontynuować swoją drogę sportową, swoją karierę sportową. Można z powodzeniem jeszcze długo, długo rywalizować w tych zawodach służb mundurowych.
Czy byłeś kiedyś zmuszony, żeby wykorzystać swoje umiejętności w kickboxingu w służbie na ulicy?
No to jest ciężkie pytanie, natomiast może odpowiem trochę wymijająco, ponieważ w ogóle jakby sprawność fizyczna bardzo się przydaje nie tylko w codziennym życiu, ale szczególnie w policyjnej służbie, ale nie tylko w zakresie sztuk walki czy sportu walki, ale w ogóle taka sprawność fizyczna bardzo, bardzo się przydaje i, i jakby dodaje trochę pewności siebie. Zresztą to widać, jak przebiegają te interwencje, gdy policjanci są sprawni, szybcy, silni. No to bardzo, bardzo pomaga.
A powiedz mi jeszcze tak na koniec, jak w ogóle trafiłeś do policji? Skąd się tutaj wziąłeś?
Skąd się, skąd się tutaj wziąłem? No jako młody, dwudziestojednoletni mężczyzna postanowiłem, że związać swoje życie w ogóle z jakąś formacją mundurową. Zresztą u mnie w rodzinie była tradycja mundurowa, więc yy, padło na służbę policyjną, dlatego że wydawało mi się i jakby uważam to do tej pory, że, że to służba bardzo ciekawa, oczywiście trudna i niebezpieczna, ale yy, bardzo, bardzo zróżnicowana i, i, i każdy znajdzie tutaj gdzieś miejsce dla siebie w tej formacji, tak jak ja również, także można połączyć pasję z, ze służbą i to jest idealne połączenie.
A jak wygląda system ratownictwa w policji i kto może dołączyć do naszych zespołów medycznych? Oddajmy głos policyjnej ratowniczce medycznej.
Żeby zostać ratownikiem, należy ukończyć kurs. Kurs sześćdziesięciosześciogodzinny, który jest ściśle określony, jeżeli chodzi o zakres tematyczny, o czas trwania poszczególnych tematów, właśnie w tych dwóch rozporządzeniach. Każdy taki kurs kończy się egzaminem. Po zdaniu tego egzaminu osoba takowa uzyskuje tytuł ratownika. Ten tytuł ratownika też nie jest tytułem danym na zawsze, ponieważ trzeba go recertyfikować w systemie takim co trzy lata, tak? Więc po upływie trzech lat od zdania tego egzaminu trzeba przystąpić do kolejnego egzaminu, który będzie egzaminem potwierdzającym uzyskanie takiej kwalifikacji. I akurat przy tej kwalifikowanej pierwszej pomocy chciałabym się troszeczkę dłużej zatrzymać, ponieważ my jako osoby zajmujące się ratownictwem w policji dosyć duży nacisk kładziemy na przygotowanie właśnie naszych funkcjonariuszy i naszych pracowników w zakresie kwalifikowanej pierwszej pomocy.
Mhm.
I na dzień dzisiejszy mamy około ośmiu tysięcy funkcjonariuszy i pracowników, którzy posiadają takowe kwalifikacje. Nie uważam, że to jest mała liczba. Bo jak sięgnę pamięcią jeszcze do kilku lat wstecz, to byłyśmy na poziomie takiego tysiąca, dwóch, tak? Oczywiście takim naszym docelowym marzeniem, chociaż też można powiedzieć, że marzeniem, jest to, żeby każdy funkcjonariusz takowe uprawnienia posiadał.
No właśnie.
Kolejnym etapem, poziomem w tej naszej działce ratownictwa medycznego szeroko pojętego jest właśnie ten poziom najwyższy, czyli to jest poziom dotyczący ratowników medycznych, pielęgniarek, pielęgniarzy. To jest ta grupa osób, które nabyły te kompetencje na tą chwilę. Jedynym takim jakby drogą jest ukończenie studiów wyższych i to są studia licencjackie.
I takich ratowników medycznych w policji mamy też bardzo wielu. I to są kluczowe osoby, dzięki którym mamy te wszystkie niższe poziomy, tak? Czyli ten poziom kwalifikowanej pierwszej pomocy i poziom pierwszej pomocy, bo to właśnie ci ratownicy medyczni, ci pielęgniarze, pielęgniarki, to są ci instruktorzy, to są ci trenerzy, które przekazują tą wiedzę właśnie tym osobom z kwa- zakresu kwalifikowanej pierwszej pomocy i pierwszej pomocy.
Mhm. A ilu mniej więcej jest ratowników medycznych w policji?
Ta liczba jest bardzo na tą chwilę trudna do określenia. A już mówię dlaczego. Bazową jakby grupą ratowników medycznych to są ratownicy medyczni, którzy pełnią służbę w zespołach medycznych, w oddziałach prewencji i w samodzielnych pododdziałach prewencji. Tam zgodnie z strukturą i z regulaminem mamy, tak jak powiedziałam, te zespoły medyczne i etatowo stanowisko ratownika medycznego tam funkcjonuje. Pozostali ratownicy medyczni to są ratownicy, którzy pełnią służbę w jednostkach szkoleniowych i skupiają się przede wszystkim zgodnie z powołaniem tych jednostek, jako ta kadra właśnie szkoleniowa. Ale mamy również ratowników medycznych, którzy pełnią służbę w komendach wojewódzkich policji, którzy są również odpowiedzialni za koordynowanie tych działań w naszych strukturach. No i mamy taką dużą grupę osób, którzy wykonują zupełnie inne zadania, czyli zadania typowo policyjne w różnych strukturach, w różnych zakresach, a z racji wykształcenia, pasji, zainteresowania wykonują takie czynności, jeżeli chodzi o ratownictwo medyczne gdzieś tam w swoim życiu prywatnym, tak? Mamy jeszcze oczywiście to, o czym trzeba też wspomnieć jak najbardziej. Jeszcze mamy zespół medyczny w naszym B O A, tak? Czyli Centralnym Pododdziale Kontrterrorystycznym. Mamy również wielu ratowników medycznych w samodzielnych pododdziałach kontrterrorystycznych policji, tak?
No właśnie, o to się chciałam zapytać, oni też mają swoich, tak?
Mają jak najbardziej, tak?
Pododdziały.
Więc nie są to ujęte osoby w strukturze czy w nazewnictwie, ale jak najbardziej służą tam i mówiąc wprost, mają dużo, dużo pracy.
Mhm.
<laughs>
Czy może pani powiedzieć, jakie są drogi do tego, żeby zostać policyjnym ratownikiem medycznym?
Może to brzydko zabrzmi, ale potrzebujemy już gotowych ratowników medycznych. Dlaczego gotowych? Owszem, jeżeli ktoś w trakcie służby w policji wybiera drogę taką, a nie inną i podejmuje studia na kierunku ratownictwo medyczne, więc jak najbardziej później po ukończeniu tych studiów może chociażby rozważyć służbę w zespołach medycznych, które funkcjonują w naszych strukturach.
Ale również otwieramy się na tak zwanych ratowników medycznych z cywila, tak? Czyli jeżeli ktoś jest ratownikiem medycznym i chciałby pełnić służbę w policji i chciałby pełnić tę służbę w zespołach medycznych, w naszych oddziałach prewencji czy w samodzielnych pododdziałach prewencji, to jak najbardziej my staramy się też mu tą drogę trochę ułatwić.
Czyli ma troszkę łatwiej wstępując do policji? Jakieś dodatkowe punkty?
Znaczy, punkty dodatkowe oczywiście przy naborze jak najbardziej, to każdy może je zdobyć, ale troszeczkę procedura wygląda inaczej, jeżeli chodzi o przyjęcie do tych zespołów medycznych. Procedura wygląda o tyle inaczej, że jest nieco krótsza, nazwijmy to ta uproszczona, tak? Nie ma w niej chociażby testu sprawności fizycznej, testu wiedzy. Później droga jest jednakowa jak dla innych, czyli kurs podstawowy, jak najbardziej, i później docelowo ta służba w zespołach medycznych. Różnica jest, jeżeli chodzi o, o procedurę doborową.
Rozmowy te w całości znajdziecie na popularnych platformach podcastowych oraz na stronie policja kropka p l, a tam też dużo informacji o rekrutacji do policji. Można nawet aplikować elektronicznie. Zapraszamy, a ja dziękuję za uwagę. Patrycja Długoń.